Hej, witajcie, z tej strony Gerard Klocki, a dzisiaj mamy kolejny epicki zestaw bojowy, czyli Zane kontra Nindroid. Oczywiście z serii Ninjago. Jak u Jaya mamy tutaj to fajne wycięcie shurikena. Szkoda, że nie ma tutaj tego ostrza, ale mogłoby się to pognieść, więc w sumie dobrze. Tutaj oczywiście te karty nawiązujące, więc fajnie to się prezentuje. Lubię Nindroidy. Kolejny do mojej armii. Właśnie jak już przed chwilą wspomniałem, ten Jay już jest na kanale. Możliwe, że te też się pojawił, ale nie jestem pewien. Fajny Cole mi się dosyć podoba. Tutaj to w ogóle jest chyba najbardziej kompatybilny. No, można tutaj naprawdę wiele scenek odgrywać. I mi naprawdę przypadł do gustu. Zane to też jest jeden z moich ulubionych ninja. Ten mechanizm też spoko. Jak zwykle tutaj są te epickie bronie zatrzymane w ruchu, tylko teraz w kolorze niebieskim przystosowanym do Zane'a. I jak zwykle ten tu kręciołek, taki sam był w Jayu. Właśnie polecam wam turniej żywiołów, bo tam jest otaki, a tutaj właśnie dostaniemy otaki, to znaczy to jest Jaya, ale w takiej samej wielkości, więc polecam wam turniej żywiołów. O, tutaj w karcie macie recenzję tego zestawu, ale już tutaj nie wspominam o innych filmach, o fajnych filmach, tylko otwieram to pudełeczko. Okej, chyba już wystarczy. Tutaj jest oczywiście tak fajne wcięcie, takie fajne wcięcie i wzory, które mi się bardzo podobają. No i jak zwykle tutaj jest akurat wypakowane na maksa, jeszcze coś tam jak dobrze się utknęło.
Okej, pudełeczko sobie tutaj kładę. No naprawdę dużo tych klocków. Bardzo mi się podobają nóżki Zane'a i w ogóle ten kolor tej maski. Wygląda jak maseczka. Taka, wiecie, jednorazowa. No i te bronie. Fajny kolor. Porównajcie sobie. Taki kolor był u Jaya. No fajnie, fajnie. Jak zwykle otwieramy sobie te woreczki razem, ale no nawet instrukcja nie jest jakoś strasznie pognieciona. Myślę, że będzie bardziej pognieciona. Chyba zaufany sprzedawca. Po prostu ma farta. No i co? Robimy sobie speed build i recenzja.
Don't wanna hold back.
Okej, zestaw zbudowany, ale na początku otwórzmy sobie te prześwietne ostrza. Tutaj już ostrze smoka leży, ale na początku nasze ulubione ostrza w zatrzymanym ruchu. Akurat mi się tutaj łatwo otworzyło. Wysypmy sobie. No i naprawdę fajny to jest kolor. Tutaj miecz no niby ognia. Tutaj nawet by mi się podobało, jakby to bym mógł mieć miecz wody, miecz Nii. Bo jej ulubiona broń to bliźniacze miecze. Czyli mamy dwa miecze ognia, dwie koski, nie kosy, bo raczej to nie są wielkie kosy. No jak dodamy tą fajną rękojeść smoka, to nawet można to nazwać. No ale tak to jest koska, jak sobie powiem. Potem mamy nunchako błyskawic, a raczej jego połowa, bo tak by była całość. Też całkiem nieźle. Tutaj Jaya. Bardzo mi się podoba ten krysztaliczny kolor. Tym bardziej się postarali, żeby pasował ten kolor do oczywiście shurikenów Zane'a, bo tak się one prezentują.
W sumie to jest niepotrzebne, więc możemy dać na przykład Ni i zrobić jej taki dodatkowy strój. Na przykład Nię Samurai X z takim mieczem wody. W sumie wziąłem ją z animacji, bo właśnie wam robię, ale już się tutaj tak nie rozgaduję. Trochę się rozgadałem i mi się kamera wyłączyła. Więc już przechodzimy do robienia, do omawiania figurek. Wręczę Zane'owi te tutaj jego świetne shurikeny. Zobaczymy, jak się z nimi prezentuje. No całkiem fajnie. Może tutaj ciachać przeciwników. No ale umówmy sobie samego Nindroida. Na razie zabierzmy te shurikenki. No co, twarzyczka oczywiście metalowa, więc z tyłu nie mamy drugiego wyrazu twarzy, tylko wtyczkę, przez którego Zane zamieni się w tego, no, w lodowego cesarza. No i co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze raz pokażę wam z bliska ten torsik, bo naprawdę robi wrażenie. Tutaj te światełka, ten znaczek całkiem ciekawy. Raczej nie Zane'a. No to w sumie też jest. Może to nowy znak Zane'a? Nie wiem, ale takie kable. Trochę myślałam, że to będzie psuć jakby wizerunek tego Zane'a, ale jest całkiem spoko. Te nóżki też wyglądają fajnie. Niby on, można powiedzieć, żeby nie miał spodni, ale mi się wydaje, że nie, że ma. No bo tutaj to wygląda naprawdę na taką samą blachę. No a Zane wiadomo jest Nindroidem. No i fajnie on tutaj się prezentuje. Fajne, fajne rękawiczki. U Zane'a rzadko możemy je widzieć. Właśnie rękawice no w kolorze nie czarnym, bo w czarnym to mamy w czarnym lub szarym. Teraz muszę spojrzeć sobie na półkę. Nie, mieliśmy w niebieskim kolorze w 11 sezonie, ale w innym odcieniu. Mogę wam nawet tutaj pokazać, bo mam niedaleko siebie. O proszę.
Ale dobra. Zajmijmy się omawianiem tego tutaj. Może nawet już trochę sobie go omówiliśmy. Teraz omówmy jego przeciwnika, z którym może walczyć nasz ukochany Zane. Jest to oczywiście Nindroid, czyli jego kopia. Całkiem fajna broń. Tutaj czerwona jej rękojeść. Tak czerwona, że nie widzicie, ale chyba kojarzycie, jak ona się tutaj prezentuje. No, szkoda, że taki identyczny występował w tym, no, pudełku z figurkami. Możecie za 6 dyszek na Lego Shopie sobie kupić. No i tam właśnie był złoty Zane, nogi tego i kilka tam Nindroidów, a jednym z nim był właśnie ten. Ale nie mówię, że nie polecam, bo całkiem fajnie się prezentuje. Na pewno kolejny do armii. No ale mówię, on nie jest już taki unikatowy jak ten Zane. No zupełnie wszystko, nawet broń występowała w innych. Ale w sumie główka nie jest taka częsta, właśnie tylko w tamtym, no i właśnie w tym występuje, bo normalnie są dwie twarzyczki. No ale no właśnie, to jest jedyny plusik, że takie figurki są tylko dwie. No raczej mniej osób z Was sobie kupi taki, no taki dosyć niezbyt ważny zestawik. No z unikatową figurką, ale jeszcze wam tutaj na szybko pokażę, jak się prezentuje ta funkcja zabawowa. No oczywiście jest fajna, na pewno nie na studach. No ale tutaj wiecie, jak chcecie zobaczyć pełny test tego, oczywiście nie na tym, tylko na trochę dłuższym, no ale no nie jest to jakoś okropnie gorzej, bo na ostatnim filmie trochę przesadziłem z tym, że to jest okropne. Ten, że taki mały, no ale naprawdę porównajcie sobie. Radzę sobie kupić ten turniej żywiołów, ale tutaj, no da się tutaj tym symulować. To akurat Zane mi spada, bo mocno wczepiłem Nindroida. Lekko sobie tutaj wczepię, no i Zane może go właśnie tutaj pokonać. Więc to sobie na bok odłóżmy. I przejdźmy do tego tutaj kawałku. Jest chyba najbardziej kompatybilny, bo można tu naprawdę dużo scenek odgrywać. No to jest trochę nieco zaniedbane, bo tutaj by mógł być jakiś stojak na broń, no chociaż taka dodatkowa piła nawet bym się nie pogniewał. Jeszcze żeby tutaj nic nie było, ale w sumie pamiętacie tą fabrykę, kiedy tam Pixel ich zaatakowała w trzecim sezonie reaktywacja. No można tutaj naprawdę wiele walk odgrywać, że Zane rzuca shurikenem, on tutaj spada na przykład, albo że ktoś się chowa. No można tutaj naprawdę dużo scenek odgrać, ale tutaj ta druga też mi się podoba, bo tutaj można podczepić broń naszego Nindroidka. Tutaj można go wczepić, to podniesiemy. Akurat leciutko chcę go tutaj wczepić. Oczywiście znamy ten wczep. No ale można tutaj jeszcze doczepić takie o, że wiecie, on dopiero wychodzi z fabryki, jest tutaj. No całkiem mi się podoba, że go tu lekko obracać, zgniatać. No to akurat chyba, no właśnie jak mówię, najbardziej kompatybilny z tych wszystkich epickich zestawów bojowych. I jak zwykle, jak te zestawy, jest on, to znaczy kojarzy on się z tamtym sezonem trzecim reaktywacja. No właśnie tak go zapamiętałem. Dużo czerwonego, fioletu, taka jakby pustka, ale mechaniczna, dużo mechanizmów i wiecie, pokręteł. No właśnie tak mi się on kojarzy i dobrze został odwzorowany. No może jakbym to zobaczył, to bym nie pomyślał, że to zestawa reaktywacja, ale w sumie z jakiego? Może z jakiegoś 16. <laughs> Ale to owszem kojarzy się z tym sezonem bardzo. Nawet można to sobie tutaj tak połączyć. No w sumie nie wiem, co by to miało oznaczać, ale że nie wiem, że Borg sobie chodzi i patrzy, to znaczy nie Borg, bo on nie chciał, żeby były te Nindroidy. Albo wiecie, może na przykład Złoty Władca. No fajnie się to prezentuje. Właśnie duże płytki tutaj zostajemy. Więc fajnie, pod elementy.
No ale jak już mówię, ja sobie tych konstrukcji nie będę rozbierać. Może nawet zrobimy podsumowanko, jak wszystkie nagram. No bo no naprawdę ten nie jest najlepszy. Zdecydowanie nie jest najlepszy. Ale na pewno mi się podoba i nie jest najgorszy. Rzućmy sobie te bronie, bo oczywiście oni dodają tutaj dosyć dużo, bo bez tych broni no 10 zł mniej, albo nawet 15. Według mnie można by było urwać, nawet nie wiem, czy nie więcej. Więc tutaj no lubię te bronie, ale już te bronie już sobie trochę omówiliśmy. Na pewno fajnie, że dostajemy tutaj tą rękojeść i nie jest ona potrzebna do shurikenów. Można na przykład zbudować miecz lodu. No i co? Chyba już możemy zrobić ocenę końcową, bo nie wiem, co tutaj jeszcze powiedzieć do tego zestawu. No zdecydowanie bardzo mi się podoba. Nie pod względem figurek, a bardziej bawialności i koloru tych ostrzy, bo można je wykorzystać też do Nii, więc zwracajcie na uwagę, że akurat Jaya i Zane'a, jak kupujecie i macie na przykład jakieś fajne stroje z Nii lub Lloyda, to możecie sobie ich zrobić. Właśnie teraz spróbuję Wam to zaprezentować trochę. Na przykład takiego Lloyda sobie ja wezmę z 14 sezonu. O, z tego właśnie zestawu, który Wam się tutaj wyświetla. No i można tutaj sobie robić naprawdę taki fajny mieczyk. Ale można też sobie zrobić właśnie jakąś Niję. Może na przykład z Legacy. No i też to fajnie się prezentuje. Oczywiście ja tutaj wziąłem najbliższe figurki, jakie miałem. Więc możecie tutaj bardziej skustomizować, połączyć, nie wiem, dwa stroje. I mogą już wyjść z tego naprawdę ciekawe kombinacje.
Możecie wziąć sobie kilka Ni, połączyć, albo kilka Lloydów. No szkoda, że ich tutaj nie dostaliśmy. Akurat Nia to moja ulubiona bohaterka. No a Lloyd to wiadomo, zielony ninja i każdy chciałby go posiadać w jak największej ilości, ale już się nie rozgaduję i daję ocenę końcową. A jest to no chyba tak około 7,5 na 10, jeśli Zane to wasz ulubiony bohater albo zbieracie armię Nindroidów, to dajcie sobie 8 na 10. A już się z wami żegnam. Pa!
Don't wanna hold back.